Bandera też jest bohaterem. No,
Z punktu widzenia litewskiego ma pan bez...
Ale nie wykreślili Wiśniowieckiego z historii, tak jak tamci. Jagiełłę chcieli wykreślić z historii.
Z punktu widzenia litewskiego ma pan niewątpliwie rację. My próbujemy, że tak powiem, zdiagnozować, skąd się pewne zjawiska biorą. Podniósł pan sprawę Żeligowskiego. Tu jest jeszcze jedna, bym powiedział, historia. Pamiętajmy, że dla nas, dla Polaków, no, Józef Piłsudski to postać pierwszoplanowa, bohater narodowy i uważamy, że słusznie leży w krypcie wawelskiej. No ale zastanówmy się, jak wygląda właśnie sprawa od strony litewskiej.
Tak jak z Jagiełłą, tak.
Otóż Józef Piłsudski już pół biedy, że jest, że tak powiem, spolonizowanym Litwinem, co dla ludzi typu Antana Smetona i ten kierunek nacjonalistyczny jest absolutnie nie do przyjęcia, to jeszcze ma jedną cechę, której zapomnieć mu się nie da. Otóż on nie proponuje suwerenności Litwie, to jak się w Polsce często o tym zapomina. On proponuje no, istnienie jakiejś bliżej nieokreślonej federacji, ale ścisłego jednak ściśle powiązanej z Polską. Tymczasem strona litewska mówi nie, my chcemy być niezależni, my chcemy być suwerenni, my nie chcemy tego twojego planu, drogi Józefie Piłsudski, i koniec, kropka.
ale dziwi się pan?
Chcemy być jeszcze wielce.
I chcemy, no i do tego jeszcze mamy, powiedzmy sobie, więc konflikt jest w tym momencie absolutnie nieunikniony. Ja się absolutnie nie dziwię w tym momencie, tylko, że tak powiem, pokazuję, co robi Piłsudski w tym momencie? Czy Piłsudski przyjmuje do wiadomości? Otóż oczywiście, że nie. Zanim jeszcze jest Żeligowski, pamiętajmy, że jest nieudana próba puczu, który zorganizował, a jakże, żaden Endek, żaden, nie wiem, Roman Dmowski, tylko Leon Wasilewski. Pucz, jak wiadomo, się załamuje. No jeżeli ktoś generalnie rzecz biorąc przy użyciu spisku próbuje odsunąć rząd, który sobie rości pretensje do władzy, no to wiadomo, że to się musi skończyć źle. No i się tak kończy. Co robią Litwini? Ano idzie taka, bym powiedział, masowa fala terroru, prawda, gdzie każdy podejrzany o kontakty z POW jest wsadzany do więzienia, wyrzucany z pracy. Prawda, że raczej na krótko, bo nawet nacjonaliści litewscy rozumieli, że jakoś z tą Polską trzeba będzie żyć. Z tym, że znowu to jakoś rzeczywiście przybiera komiczne kształty i pamiętajmy o jeszcze jednej rzeczy. Najważniejszą spuścizną po okresie międzywojennym jest to, że przecież my prawie do końca, do 1938 roku nie mamy nie tylko stosunków dyplomatycznych z Litwą podpisanych, ale my jesteśmy tak naprawdę w stanie wojny.
No tak, chociaż ogłoszono na forum Ligi
To
Woldemara
Narodów,
Woldemara
stwierdził, że nie.
że tego stanu nie ma, tak?
stwierdził, że nie ma, ale przecież tak naprawdę jeżeli chodzi o podstawowe kwestie, żeby z Wilna dojechać do Kowna, to trzeba przez Łotwę jechać, prawda, w tym momencie, także to
Panie doktorze, ja jednak jeszcze do tego <laughs> Żeligowskiego chcę wrócić.
wrócić.
No bo z jednej strony my mówimy, no przecież to Wilno było polskie, tam w tym czasie mieszka 2% Litwinów, tak? Całe to, no ale z drugiej <laughs> strony to Wilno ma być stolicą Litwy, tak?
Tak.
Tak oni by chcieli. Czy to była rzeczywiście sytuacja taka, czy jest taka sytuacja, która no jest nie do wybaczenia, powiedziałbym, przez Litwinów, ta nasza akcja z 20 roku?
Wydaje mi się, że ona nie może być wybaczona przez Litwinów z jednego prostego powodu, bo w tym momencie jak gdyby cała konstrukcja budowy tego narodu, tego państwa by legła w gruzach. Znaczy znowu wrócę do tego, że tak naprawdę, bo tutaj pan doktor powiedział o tym, że to jest przypadek dosyć szczególny, próba odbudowy tej Wielkiej Litwy, ale w sumie my mamy teraz próbę odbudowy Wielkiej Słowacji jako państwa wielkomorawskiego, gdzie...
Ale to są operetkowe próby, przyzna pan.
No ale tutaj uznajmy, że my więcej jesteśmy na tym samym poziomie, jeżeli chodzi o operetkowość, ale to jest wszystko jak gdyby związane z tym budowaniem życia wewnętrznego. Znaczy nawet ta operetka dla części tego społeczeństwa jest czymś ważnym, jest czymś akceptowalnym, jest czymś potrzebnym, żeby tą właśnie tożsamość swoją zbudować. I tutaj ja myślę, że dlatego Żeligowskiego to
Panie doktorze, w tym czasie w świecie, w Europie obowiązywały standardy tego typu, że prawo do samostanowienia określają mieszkańcy. I wszystkie dane tak.
Oj nie, zaraz, zaraz, zasada samostanowienia narodów to dopiero w 1945 roku, także to...
A co Liga Narodów robiła?
No, Liga...
Plebiscyty były panaceum na wszelkie spory terytorialne.
Nie. No dobrze, ale to co do zasady, to, że generalnie była pewna praktyka, to w tym momencie...
Owszem, proszę pana, to była praktyka później zwerbalizowana, ale istniała praktycznie. Panaceum Ligi Narodów było. Gdzie spór, to plebiscyt. I otóż każde dane etnograficzne mówiły, że Litwa była mniejszością na terenie Wilna.
No tyle tak.
Tylko jest jeden problem, o którym chciałem przypomnieć sprawiedliwie. Był ten paradoks. Myśmy mieli do Wilna prawa natury etnograficznej, demograficznej, nie mieliśmy legitymacji historycznej. To była dokładnie odwrotność tego, i tu jest paradoks, i tu jest ironia losu, co było w przypadku Gdańska. Mieliśmy wszelkie legitymacje historycznej natury, metrykę historyczną bodaj od 1308 roku i nie mieliśmy żadnych praw demograficznych, bo przegralibyśmy każdy plebiscyt. To była odwrotność, dosłownie lustrzana odwrotność sytuacji w Wilnie. Paradoks polegał na tym więc, że gdyby patrzeć na to z dystansu, to sprawa nie była taka jednoznaczna.
No ale rozumiem, że koncepcja wolnego miasta dla Wilna raczej by tutaj nic nie
Ależ nie, oczywista
Nie,
by upadła.
sprawa, oczywista
oczywiście by upadła, bo
Ale
sprawa.
to...
jeszcze, bo tak trudno jest nam właściwie chyba też znaleźć ten wytłumaczenie tych olbrzymich emocji, które się wtedy pojawiły. Próbujemy tłumaczyć te zachowania litewskie i polskie, no ale przecież doskonale panowie wiecie, że te podziały, tak jak często w historii podziały o charakterze bardziej politycznym, przebiegały nawet w ramach jednej rodziny. No, dziś znalazłem taki przykład rodziny rondomańskich, gdzie jeden brat odżegnywał się publicznie, który mieszkał w Polsce i w Warszawie, odżegnywał się od swojego brata, który mieszkał na Litwie i wydawał, czy brał udział właśnie w życiu tego, co nazywamy nacjonalizmem litewskim. Michał Romer, żołnierz Legionów, adiutant Piłsudskiego, właśnie po akcji Żeligowskiego, no można powiedzieć, obraził się, to złe słowo, prawda?
Zlituanizował się, tak, tak.
Znaczy, był lojalnym obywatelem, tak, Litwy Kowieńskiej, cenionym prawnikiem, tak, jak
Ale postanowił być Litwinem, prawda?
Ale on był otwarty chyba, to był ten Litwin otwarty na debatę chyba.
najbardziej. No jak najbardziej, tylko że, znaczy Polak litewski, tylko że
No ale czy to nie jest najlepszy dowód, jak strasznie to jest trudne i jak zbyt łatwo chyba to
Panowie, Nietzsche to tak.
tu nic.
definiujemy?
Nietzsche to wyjaśnił jednym zdaniem. Taka rozmowa magnesu z żelazem. Dlaczego mnie tak nienawidzisz? Bo dlatego, że tak silnie mnie przyciągasz. Była te uczucia Hassliebe, miłości, nienawiści irracjonalne, ale emocje były potworne. W związku z tym trudno nam zracjonalizować dziś to wszystko, wydobyć z tych potwornych emocji.
Zobacz, tak. To się zgadza. Ja myślę, że jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Mianowicie to, co pan powiedział tutaj o Gdańsku. Ja myślę, że problem jeszcze z Litwą polegał na tym, że oni rzeczywiście nie do końca wierzyli chyba we własne siły. To znaczy, ja mam takie niejasne wrażenie, że gdzieś na dnie tej duszy litewskiej, patrząc na przebieg konfliktu w 18-20 roku, w momencie, kiedy jest taki moment, kiedy na Litwę najeżdża armia Bermontowa, prawda, w tym momencie, gdzie wydaje się, że już tylko Polska by została ratunkiem, Litwa mówi nie. Litwa mówi nie. I rzeczywiście widać, że w tych latach 20. to Polska jest bez mała wrogiem numer jeden, co później powoduje czym?
Panie doktorze, Litwa wierzyła we własne siły, bo skoro najechała na nas przy współudziale Armii Czerwonej, to nie miała takich kompleksów co do własnej siły.
Ja bym chciał w tej sytuacji, panowie, czy to wszystko właśnie powoduje, o czym mówimy, że tak ciężko jest nam dzisiaj w sytuacji, która się wydaje zupełnie niezrozumiała? Państwa są w Unii Europejskiej, gdzie wydaje się, że powinny obowiązywać pewne standardy wzajemnego poszanowania, w tym mniejszości narodowych. No i ciągle właśnie mamy ten problem już, który był sygnalizowany. Sprawa pisowni nazwisk, sprawa odzyskiwania majątków. Czy to jest tak, że naprawdę ta historia tak silnie ciąży na tych stosunkach, że nie możemy z tego wybrnąć? Pan doktor?
Wydaje mi się, że teraz tak naprawdę to jest kwestia też pewnej polityki wewnętrznej, sytuacji wewnętrznej na Litwie, gdzie ta historia jest wykorzystywana jako instrument w walce politycznej. I teraz to nie oznacza, że mamy na Litwie jakieś siły polityczne litewskie, które by w jakiś sposób próbowały ulżyć losom mniejszości polskiej, ale raczej to jest taka ciągła licytacja, kto będzie bardziej antypolski.
Kto może taki problem rozwiązać? No bo by się wydawać mogło, że chociażby instytucje europejskie no, powinny jakoś wyraźnie reagować, a raczej milczą.
Raczej milczą. Zaraz i tutaj ja myślę, że musimy wziąć pod uwagę jeszcze dwie rzeczy. Myśmy się na razie zatrzymali na Żeligowskim. No ale proszę pamiętać, że przecież po drodze jeszcze mamy, jeżeli już mamy mówić o czasach współczesnych, drugą wojnę światową i no nie, kiedy dramatyczne, bym powiedział, konflikty, które, jak pan słusznie zauważył, idą już w poprzek rodzin, gdzie brat zabija brata, sąsiad sąsiada. Później mamy okres komunizmu, który też jednak pozostawia pewne rany. To każdy Polak z Wileńszczyzny pamięta, że cmentarz na Rosie komuniści litewscy chcieli zaorać, podobnie jak to się stało z cmentarzem Orląt, i w ostatnim momencie z odsieczą przyszedł Komitet Centralny KPZR w Moskwie, który stwierdził, a nie, nielzia, prawda? Dlaczego? No, divide et impera, dziel i rządź, a niech sobie będzie, niech w tym momencie tutaj... Mamy rok 90. jeszcze, gdzie jak powstaje, jak Litwa restytuuje swoją niepodległość, no to zdania w polskim obozie Polaków Wileńszczyzny są podzielone. I mamy oczywiście Czesława Okińczyca, tego typu postać, którą właśnie można podłączyć do tego toku rozumowania Remera, który powiada tak, ja jestem Polakiem litewskim, ja chcę, żeby Polska była, żeby Litwa była niepodległa i chcę być lojalnym jej obywatelem. I mamy drugą grupę naszych rodaków, którzy mówią wcale nie, nam się to wcale nie podoba, wiadomo, że to się skończy litewskim nacjonalizmem. I Ryszard Maciekijaniec, który jest w tym momencie działaczem Związku Polaków.
Panie doktorze, ale mamy najświetniejszy przykład.
No dobrze, tylko panowie, recepty, naprawdę, co można z tym zrobić?
Nie, mamy, próba recepty była choćby w dialogu Węclowy z Miłoszem, bodaj w 79 roku na łamach Kultury Paryskiej.
Ale dobrze, już. Tak.
Ale ja chciałbym jedną rzecz tylko skomplikować takim przykładem, wręcz brzmiącym anegdotycznie, ale daję słowo.
Panie doktorze, niech pan upraszcza już teraz, nie komplikuje.
Jest to rzecz, nie. Jest to, no to chyba również uprości, bo jest to przykład taki na poziomie relacji międzyludzkich. Byłem na Litwie, w Wilnie, byłem jeszcze w ostatnich latach Związku Radzieckiego i jako młody chłopak tam spotkałem takie fajne towarzycho artystowskie, litewsko, polskie i pijemy tam jakąś małą wódeczkę, rozmawiamy. Jeden z nich, plastyk, zaczyna tam rozmawiać, mówić, dlaczego nie lubi Polaków. A ja mówię, Stasys, a kogo bardziej nie lubisz? Rosjan czy Polaków? Stasys na mnie spojrzał i mówi, wiesz Janusz, to jest poważne pytanie, odpowiem ci jutro. A ja w międzyczasie dowiedziałem się, że Stasys stracił połowę rodziny na Syberii i on w roku 80, bodaj 8 czy 7, chciał mieć dzień czasu do namysłu, żeby zastanowić się, kogo bardziej nie lubi. Nas czy Rosjan.
Ale to w ogóle jest może złe myślenie, bo właśnie może powinniśmy zrzucić z siebie tą kategorię myślenia, kogo bardziej nie lubimy, tylko
Być może złe, ale ono jest. Ale ono jest.
Znaczy ja bym...
szukać rozwiązań. Panie doktorze, bo pan jakby był bardzo sceptyczny, jak widzę po pańskiej minie.
Dobrze.
Czy to jest coś takiego, czego Polska Też nie potrafi przeprowadzić, wykorzystując chociażby, nie wiem, Jerzego Buzka na czele Parlamentu Europejskiego, nie można tego problemu litewsko-polskiego załatwić?
No, jak praktyka pokazuje, to za bardzo nie. Znaczy, bo tutaj pierwsze podstawowe pytanie, to znaczy ja mam czasami wątpliwość, czy... Znaczy tak, byłoby to do załatwienia pod takim warunkiem, żebyśmy mieli rządzących, którzy rzeczywiście by chcieli to załatwić w sposób taki nie tyle radykalny, co konsekwentny.
A co, stanowczość jest potrzebna?
Znaczy stanowczość częściowo tak, natomiast na pewno konsekwencja. Znaczy my raz potrzebujemy tych Litwinów, żeby z nimi się układać, a później jak już tych Litwinów za bardzo nie potrzebujemy, no to zaczynamy im wymachiwać szabelką. No i to jak gdyby powoduje, że tak naprawdę te nasze relacje międzynarodowe są ciągle jak gdyby taką trochę pochodną tych naszych relacji wewnętrznych. I boję się, że ten brak konsekwencji jest jednym z takich zarzutów, które możemy postawić.
I pan doktor na koniec?
Skoro pan pyta, co można by było zrobić, więc tak, jeśli chodzi o Unię Europejską, nie, ja bym na nią nie liczył. Buzek już w 2009 roku był w Wilnie i generalnie rzecz biorąc wyraźnie jako szef Parlamentu Europejskiego umył ręce. Mamy w tej chwili opinię Rzecznika Generalnego w sprawie w sporze przed Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości i ona raczej nie daje nam, że tak powiem, nadziei. Co można zrobić? Mówiąc krótko, ja myślę, że mamy do wyboru dwie rzeczy. No albo pogodzić się ze stanem, jaki jest, jaka jest rzeczywistość, każdy widzi, albo też zmienić całkowicie politykę względem Litwy. Bo proszę Państwa, my musimy pamiętać, że Litwa w tej chwili traci wedle danych Urzędu Statystycznego około 10 tysięcy ludzi miesięcznie. Miesięcznie. Skoro tak, oni zaczynają znowu się bać, że wymrą. I to jest lęk, który jest w tym momencie z uwagi na zmiany demograficzne wyjątkowo mocno zakorzeniony i dobrze udokumentowany. Jeżeli w tym momencie chcielibyśmy rzeczywiście pomóc i przełamać te wszystkie stereotypy, to polska polityka zagraniczna musiałaby konsekwentnie, i tu się zgodzę z Piotrem, być prolitewska w takim oto na przykład wymiarze, że troszczymy się, uwaga, nie tylko o polską edukację na Litwie, ale również o litewską na Litwie i o Litwę jako coś, co jest dla nas cenne i drogie, że to my poniekąd stajemy się piastunem tej tradycji litewskiej państwowości ponownie. I być może za 50 lat wtedy te potworne rzesze lęgi nieufności uda nam się przełamać.
Tak, ale...
To ja nasz spór o historię, a na pewno przynajmniej opinię pana doktora na końcu chyba prześlę do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. A panom dzisiaj dziękuję bardzo za spotkanie, państwu dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.